Witajcie, witajcie moi drodzy. Dzisiaj pokażę Wam sposób na dogrzewanie tunelu czy też szklarni, który sprawdził mi się w tamtym roku, który stosowałam w tamtym roku i to będzie dogrzewanie za pomocą świeczek, za pomocą wkładów do zniczy. W tamtym roku dogrzewałam w ten sposób mój tunel, bo rozsady trafiły tam już przed połową kwietnia, także noce były jeszcze zimne, zdarzały się okresowe przymrozki, więc zdecydowałam się, że w jakiś sposób muszę po prostu dogrzać ten tunel, żeby później moje rozsady nie ucierpiały, a nie chciałam też tracić czasu i energii na przenoszenie wszystkiego z powrotem do domu, podczas kiedy mrozy zdarzały się tylko na przykład przez kilka nocy w ciągu całego miesiąca. Bardzo dużo osób pyta się mnie teraz, czy możecie już przenosić swoje rozsady do tunelu albo do szklarni, bo w domu po prostu po przepikowaniu pomidorów czy też papryki brakuje Wam zwyczajnie na nie miejsca. Powiem Wam tak, zależy czego to są rozsady. Większość rozsad, które macie w domu, to są rozsady roślin ciepłolubnych, czyli takich, które w temperaturze poniżej ośmiu, poniżej pięciu stopni po prostu powoli zamierają, zwłaszcza jeżeli te temperatury zdarzają się w taki sposób, że trwają przez dłuższy czas. Jeżeli macie zahartowaną rozsadę na przykład pomidorów, papryki, to jeżeli temperatura w nocy jednego dnia spadnie na przykład poniżej pięciu stopni Celsjusza, to nic im się nie stanie, ale jeżeli taka te, takie temperatury będą już trwały przez dłuższy czas, to może to znacząco wpłynąć na rozwój tych roślin i troszeczkę bez sensu jest w takiej sytuacji robić rozsadę na przykład w połowie lutego albo początkiem marca, w sytuacji, w której jej rozwój zostanie zahamowany przez mrozy, które będą w tunelu, do którego włożyliśmy je wcześniej, bo już były na tyle duże. Z zasady szklarnie będą lepiej trzymać ciepło niż tunele, także też weźcie to pod uwagę, że jeżeli macie temperaturę niską na zewnątrz, to w szklarni będzie troszeczkę cieplej niż w tunelu, także to, co teraz mówię, dotyczy zwłaszcza osób, które mają tunele foliowe. Tunele foliowe można też dogrzać folią bąbelkową, ale to jest może temat na inny odcinek. A teraz opowiem Wam troszeczkę o tym, w jaki sposób właśnie ja dogrzewałam mój tunel w tamtym roku. Ja Wam pokażę materiał z tamtego roku, dlatego że w tamtym roku miałam po prostu rozsady w tunelu foliowym. W tym roku nie będę ich tam trzymać ze względu na to, że troszeczkę mogę nie mieć czasu na takie rzeczy, ale materiał jest jak najbardziej aktualny. Zobaczcie, jaką temperaturę udało mi się utrzymać w tunelu, podczas kiedy na zewnątrz była temperatura lekko ujemna albo gdzieś w okolicach zera. Jeżeli będziecie przenosić rozsady do tunelu, to pamiętajcie też o tym, żeby nie ustawiać ich blisko okien e, albo blisko wejścia, tylko raczej gdzieś tak na środku, bo wtedy nie będzie im dodatkowo wiało i po prostu ta temperatura na środku też będzie troszeczkę wyższa niż na zewnątrz. Pamiętajcie też, że zawsze to ciepło, które wytwarzają świece, idzie nam po prostu do góry. Także yy, zawsze starajcie się ustawiać może gdzieś nie na samej górze te rozsady, ale na jakimś podwyższeniu albo na jakiejś grządce wzniesionej, a nie bezpośrednio na ziemi. Teraz czas na materiał, o którym Wam mówiłam, także życzę miłego oglądania.
Dzisiaj w nocy zapowiadają plus jeden stopień, więc jest prawdopodobieństwo, że ona będzie troszeczkę niższa i będziemy mieli w nocy przymrozek. Więc ja wypróbowuję różne metody ogrzewania tunelu i na pierwszy rzut trafiło ogrzewanie świecami czy też zniczami. Dlatego, że to jest po prostu najprostsza metoda. Zazwyczaj świeczki albo znicze mamy w domu, albo są po prostu w najbliższym sklepie, więc będę próbować tej metody jako pierwszej. Dałam sobie termometr do tunelu. Długo zastanawiałam się, gdzie mogłabym go umieścić. Umieszczenie go dosyć wysoko mogłoby być niemiarodajne, ale postanowiłam, że on będzie stał tutaj pomiędzy pomidorkami, żeby zobaczyć, jaką one mają temperaturę. Tutaj mam świeczki, które będę odpalać już teraz, bo mamy około dziesięć stopni na zewnątrz. Także można już tym pomidorem nawet troszeczkę dogrzać, a zanim się w tym tunelu zagrzeje, no to wiadomo. No i a mamy godzinę szesnastą, siedemnastą, coś takiego. Ja mam akurat takie świeczki, bo mi po prostu takie świeczki zostają w pra- z pracy. Mam taką pracę, że mam po prostu dużo takich nadpalonych świeczek, ale równie dobrze możecie użyć zwykłych zniczy. I ja tych świeczek mam tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, ale myślę, że te krótkie świeczki się wypalą po jakichś czterech godzinach. A te to myślę, że około dwunastu godzin palenia. Proszę, jak się pięknie palą. Dobra, wychodzę, jest jakieś jedenaście i pół stopnia. Siema, siema. Na zewnątrz mamy cztery stopnie. Jest, nie wiem, jakaś ósma rano. Coś takiego przed ósmą. Wchodzimy do tunelu i zobaczymy, ile tam jest. Okej. Noc przetrwały w sumie cztery świeczki. Dobra. Tak to wygląda. Dwa podgrzewacze, takie jak do zniczy, które bardzo długo się palą. I dwie jeszcze zwykłe świeczki, które jeszcze się nie wypaliły. Widzicie, ja sobie wlałam wody też na dno tej skrzynki, bo ona jest plastikowa. Zresztą jakbym używała innej skrzynki, która byłaby metalowa, to też wlałabym sobie wodę, tak dla bezpieczeństwa, jednak lepiej dmuchać na zimne.
Słuchajcie, podsumowanie sposobu numer jeden, czyli podgrzewania tunelu świeczkami. Uważam, że to jest super sposób, bardzo prosty, ekonomiczny, no i tak naprawdę bardzo łatwo dostępny. Teraz już wiem, że będę mogła bez problemu i bez żadnych obaw wsadzić moje pomidory do gruntu już teraz i jeżeli będą spadki temperatury w nocy, to po prostu odpalę sobie dwie, trzy, cztery świeczki i mam sprawę załatwioną. Aha, i nie powiedziałam Wam o jednym. Mój tunel ma zepsute wejście. Z tej strony wszystko gra, ale z drugiej strony zamek jest zepsuty i się nie dosuwa, więc tak to też było w przeciągu tych ostatnich dwóch nocy. Także myślę, że jeżeli macie sprawnie działające zamknięcie, to efekty będą jeszcze lepsze.